Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Partnerem kanału jest Betclic. Jeśli skończyłeś osiemnaście lat, możesz pobrać aplikację Betclic i grać odpowiedzialnie. Dzień dobry, moi drodzy. Słuchajcie, to już jest szczyt. Szczerze, ja naprawdę mam dość, kończą mi się nerwy. Nagrywając ten odcinek jestem po prostu wściekły. Mam zepsute popołudnie. Nie ukrywam, że to są takie wyniki, które wpływają na, na mój nastrój. No po prostu, szczerze mówiąc, jestem podminowany. No bo nie tak to miało wyglądać. To znaczy, czekasz na mecz, wiesz, że to jest mecz po prostu, w którym musisz wygrać, żeby realizować swoje cele, żeby koniec końców zająć jak najwyższe miejsce, po prostu musisz taki mecz wygrać. No i co się dzieje na koniec? No i na koniec dzieje się to, że Wisła Kraków przegrywa u siebie ze Zniczem Pruszków. A teraz przejdźmy do tego, co wydarzyło się w rywalizacji Osasuny z Realem Madryt, bo nie ma co ukrywać, że jest to kolejny odcinek z cyklu Miałem o tym nie nagrywać, ale zadziało się tyle, że muszę nagrać. Muszę się podzielić z wami moimi spostrzeżeniami na temat nie tylko samego meczu, ale także oczywiście kontrowersji czy różnych sytuacji takich, jakie wszyscy pewnie nie widzieliście. I powiem wam <laughs> szczerze, że jakiś czas temu w jednym z odcinków wspominałem, że mam nadzieję, że błędów sędziów będzie po prostu paradoksalnie jak najwięcej, żeby wreszcie ktoś postawił taki znak stop, żeby wreszcie ktoś walnął pięścią w stół, zrobił jakieś basta i całkowicie zmienił ten system sędziowania w Hiszpanii. No to dostaliśmy kolejny tego typu mecz i ja szczerze mówiąc, nagrywając kolejny odcinek o rozgrywkach LALIGA, mam takie wrażenie, że przez lata, choć to sędziowanie oczywiście zawsze było złe, to ja nigdy nie czułem się jak <laughs> jakiś, nie wiem, Sławomir Stępniewski, czy jako człowiek, który ma tutaj analizować wyłącznie kontrowersje, ale trochę to tak zaczyna wyglądać, że jeśli człowiek analizuje sobie mecze w Lidze Mistrzów na przykład, no to skupia się na piłce, a analizuje mecze La Ligi, no to trzeba siłą rzeczy mówić o tych sędziach, ponieważ to było kolejne spotkanie, w którym tak naprawdę sędzia stał się bohaterem. Ale zanim przejdę do tych kontrowersji, wydaje mi się, że warto byłoby tutaj wspomnieć o tym, kto był na przykład bohaterem Realu Madryt, kto dobrze wyglądał, jeśli chodzi o Osasunę i ogólnie podzielić się z wami moimi spostrzeżeniami stricte a propos spotkania. Gdybym miał wybrać M V P tego meczu, to zastanawiałbym się nad dwoma piłkarzami, jeśli chodzi o ekipę stricte Los Blancos. M V P dostał Ante Budimir, moim zdaniem było w tym trochę przesady, ponieważ jeśli chodzi o Osasunę, nie było jednego takiego zawodnika, który strasznie rzucałby się w oczy i który wyrastałby powiedzmy ponad taki średni, solidny poziom. To znaczy ewentualnie Bryan Zaragoza w pierwszej połowie. Koniec końców to M V P zgarnął Ante Budimir za strzelenie gola z rzutu karnego. Często tak bywa w rozgrywkach LALIGA, że te nagrody M V P rozdawane są na wyrost. Na przykład pamiętam początek przygody Isco z Realem Betis i Isco spisywał się ogólnie fantastycznie i w wielu meczach zasługiwał na nagrodę M V P, ale zdarzały się też takie spotkania, w których dostał tę nagrodę za nawet nie tyle nazwisko, co pseudonim, czyli Isco, zdrobnienie od Francisco. Ale mniejsza z tym. Gdybym miał docenić jednego piłkarza Realu Madryt za to spotkanie, to zdecydowanie byłby to Fede Valverde, bo Może toczyć się jakaś dyskusja, że wystawiasz takiego zawodnika na prawej obronie, że to jest trochę marnowanie jego potencjału, no bo Fede Valverde najlepiej czuje się w drugiej linii, jeśli Fede gra w drugiej linii, no to ta druga linia po prostu fantastycznie funkcjonuje. Ale jeśli ktoś sobie obejrzy od pierwszej do ostatniej minuty występ Fede Valverde na pozycji prawego obrońcy, to to po raz kolejny nie jest tylko prawy obrońca, to jest prawoskrzydłowy, to jest zawodnik, który potrafi zaliczyć asystę, to jest zawodnik, który potrafi zdobyć z piłką naprawdę mnóstwo terenu, prowadząc ją nie tylko po linii w taki prosty, prymitywny sposób, ale ścinając właśnie do środka boiska. I to od razu wywołuje pewien mętlik w głowach piłkarzy Osasuny, którzy słyną generalnie z tego, że grają w kompakcie, potrafią zagrać blisko siebie. Ta linia obrony jest ustawiona dość wysoko ze względu na nieprawdopodobnie odważnie grającego Sergio Herrera. To jest obok Iñakiego Peñi moim zdaniem najodważniej grający na przedpolu, przed polem karnym bramkarz La Ligi. Ale Fede Valverde takimi ruchami sprawia, że nagle trzeba błyskawicznie podjąć decyzję, jak na przykład przekazujesz krycie i tak dalej. Więc Fede Valverde dla mnie, jeśli chodzi o Real Madryt, był piłkarzem po prostu bezcennym w tym meczu. Tutaj nie, nawet nie chodzi tylko o tę asystę, ale o to, jak ten piłkarz funkcjonuje. Kolejny mecz jak najbardziej na plus, jeśli chodzi o Raula Asensio, ale tutaj chyba nie będę się powtarzał, no bo, no bo po co tak naprawdę? No o Raulu Asensio mam takie wrażenie, że mówię przy okazji każdego występu Realu Madryt, no ale trzeba mówić, no bo ten piłkarz po prostu prezentuje regularnie taki poziom, przede wszystkim taki regularnie wysoki poziom, że trzeba to pochwalić, no i tyle. Jeśli chodzi o pozostałe kwestie w grze Realu Madryt i Osasuny, to co się dało zauważyć w tym meczu? Dało się zauważyć, że po pierwsze stoperzy Osasuny dostali ewidentny przykaz ze strony Vicente Moreno, trenera tego zespołu, żeby atakować bardzo agresywnie i bardzo odważnie. I z czego to wynikało, że ten mecz zrobił się tak ostry w pewnym momencie? Z tego, że Munuera Montero, czyli arbiter tego spotkania, od początku tego meczu założył sobie: ja dzisiaj pozwalam na więcej, ja będę sędziował po brytyjsku. Tylko wiecie, na czym polega problem? Że Munuera Montero nie potrafi sędziować, mówiąc w cudzysłowie, po brytyjsku. Jeśli mamy sędziów, którzy są konsekwentni w podejmowaniu swoich decyzji, jeśli mamy sędziów z autorytetem, sędziów, którzy po prostu potrafią to robić, potrafią nie być aptekarzami, tylko poprowadzić w dynamiczny sposób dany mecz z autorytetem, ala Szymon Marciniak w wielu meczach, to niech oni to robią. Ale jeśli ktoś zabiera się za coś, czego nie potrafi robić, czytaj Munuera Montero i właśnie takie pozwalanie grać piłkarzom, no to kończy się tak, jak się kończy. I tak naprawdę, jeśli spojrzymy sobie na wszystkie stykowe czy sporne, kontrowersyjne sytuacje w tym meczu, czy, na, czy nawet błędy sędziego, to wiecie, co mnie najbardziej irytowało? Zaraz przejdę do Bellinghama, ale wiecie, co mnie najbardziej irytowało? I co kiedyś wspominałem wam o tym, że Szymon Marciniak nawet na to zwrócił uwagę, że sędziów nie irytują ewidentne błędy. Jeśli na przykład sędzia popełni, pił, przepraszam, piłkarze nie irytują ewidentne błędy. Mam na myśli to, że jeśli sędzia zaliczy jakiegoś po prostu totalnego babola, kończy się mecz, on zdaje sobie sprawę, kurczę, zawaliłem. Podejdzie do piłkarzy, przeprosi ich, no i piłkarz może być wściekły, może być niewściekły, no ale okej, każdy popełnia błędy. Ale piłkarzy najbardziej, i mówił o tym Marciniak, irytują u sędziów seryjne, drobne błędy.
I dla mnie to było tego typu sędziowanie. To znaczy Munuera Montero, tak naprawdę wiecie, to był rzut monetą. Pokażę kartkę, czy nie pokażę kartki. Czy dla niego to był faul wystarczająco ostry, czy nie był. I ja na przykład patrzyłem na niektóre ataki, głównie ze strony piłkarzy Osasuny, przy których tak myślałem, kurczę, no tu się należała kartka. I pokażesz tę kartkę i nawet możesz prowadzić ten mecz po brytyjsku. Możesz prowadzić ten mecz właśnie w taki sposób, że dajesz grać. Ale to byłoby naturalne. A ja mam wrażenie, że jemu to spotkanie po prostu całkowicie się rozlazło w rękach i nie panował nad dynamiką zdarzeń. I zwłaszcza w drugiej połowie odnosiłem takie wrażenie, że on próbuje wrócić do tego meczu po prostu jako sędzia, ale zagubił się w braku konsekwencji przy tych poprzednich decyzjach. I tak naprawdę sam sobie, słuchajcie, Munuera Montero nagrabił, ponieważ ten mecz, tu, na, tu nawet nie chodzi stricte, wiecie, o tę jedną sytuację kontrowersyjną, drugą, trzecią czy czwartą, tylko o dynamikę prowadzenia tego meczu. Ten mecz po prostu został źle poprowadzony i moim zdaniem Munuera Montero, prowadząc mecze w taki sposób, teoretycznie, słuchajcie, kiedyś historycznie wyjazdy Realu Madryt do Pampeluny to były mecze podwyższonego ryzyka. To były mecze pełne napięcia, to były mecze bardzo ostre, pełne fauli, latały jakieś rzeczy z trybun, teraz też latały, ale kiedyś latały, wiecie, petardy i tak dalej. Było przeostro. To była Ameryka Południowa, to było Copa Libertadores, jeśli chodzi o rozgrywki Primera División. Dzisiaj oczywiście to jest gorący obiekt, ale bez przesady, to już nie są te czasy. I zmierzam do tego, że z meczu, który wydawać by się mogło, że będzie dość prosty do prowadzenia dla arbitra, trochę zrobił się cyrk, jeśli chodzi o sposób prowadzenia tego meczu. Oczywiście Real w drugiej połowie robił naprawdę wiele, żeby to spotkanie wygrać, zwłaszcza od momentu, moim zdaniem to był błąd Vicente Moreno, od momentu wprowadzenia na boisko Rubena Peñi zaczął się cyrk na prawej obronie Osasuny. To znaczy, jak już Vinicius poczuł tam krew, jak już Vinicius poczuł, że Ruben Peña po prostu nie ogarnia, bo nie potrafi bronić, no to testował go raz za razem, raz za razem, raz za razem i Real naprawdę robił tam wiele, żeby tę bramkę zdobyć. No ale kiedy gra się w dziesiątkę na tle Osasuny, nie jest o to łatwo. No i teraz możemy przejść, słuchajcie, do tych sytuacji stricte do oceny, jeśli chodzi o arbitra. Więc po kolei, jeśli chodzi o zagranie ręką Alejandro Cateny przy tym wślizgu, moim zdaniem ja tam jedenastki bym nie dał. Konsultowałem się też z sędziami po tym meczu, żeby poprosić również o opinię eksperta, ponieważ ja nie czuję się ekspertem od sędziowania, natomiast swoje zdanie mam i ja w tamtej sytuacji jedenastki bym nie dyktował. Druga sytuacja, czyli faul w narożniku Moncayoli na Viniciusie, no to sami zauważyliście, powiedziałem faul, dla mnie tam dochodzi do przewinienia, to powinna być jedenastka dla Realu Madryt i szczerze mówiąc byłem zaskoczony, że sędzia tego nie zauważył i, i że w ogóle to nie podlegało warowi. Dla mnie po prostu tam dochodzi do przewinienia i Real powinien dostać rzut karny. Jeśli chodzi o sytuację w drugą stronę, to znaczy Camavinga kontra Budimir, też sytuacja dość prosta do oceny, to znaczy dochodzi tam do ostrego ataku, przejeżdża się stopą po stopie Ante Budimira Eduardo Camavinga, no i to jest bardzo, bardzo poważny błąd tego piłkarza, który po prostu nie powinien się zdarzyć. Pomyłka w timingu, źle to wszystko obliczone, można było tego uniknąć, zwłaszcza że to było po strzale, więc Zachowanie jak najbardziej do uniknięcia Camavingi, no i po prostu bardzo poważny błąd Camavingi, który stawia duży minus właśnie przy jego nazwisku. I dochodzimy teraz <laughs> płynnie do sytuacji, która jestem przekonany, że będzie tematem bardzo, bardzo wielu debat po tym weekendzie w hiszpańskich mediach. To znaczy komunikacja Jude'a Bellinghama z Munuerą Montero. I teraz wywiązała się pewna dyskusja a propos tego, co sędzia usłyszał, a co nie usłyszał. Że sędzia usłyszał fuck you, a nie fuck off, a Jude Bellingham chciał powiedzieć fuck off i po prostu rzucić to jak takie typowe polskie przekleństwo na K. Na zasadzie jesteś wściekły i rzucasz takie słowo. I teraz, jak ocenić tę sytuację? Po pierwsze, jasne jest, że w meczach Premier League, że w meczach Championship, że w meczach League One czy jakiejkolwiek ligi takie hasło jak F trzy kropeczki off pada podczas meczu sześć tysięcy razy. To jest naturalne i do tego sędziowie na pewno są tam przyzwyczajeni i być może rzucając takie słowo Jude Bellingham nie chciał kierować tego bezpośrednio właśnie do arbitra. Można nawet przyjąć taką interpretację, ale jeśli chodzi o Jude'a Bellinghama, należy spojrzeć tutaj, słuchajcie, na szerszy obraz. To znaczy, jeśli ty masz świadomość, jak funkcjonują sędziowie w Hiszpanii, to nie możesz podchodzić do nich tak jak do sędziów w swojej ojczyźnie. To znaczy, jeśli w Hiszpanii za jakiś drobny gest, pokazanie na nos, ty możesz wylecieć z boiska, możesz dostać jakieś tam mecze kary. Jeśli tutaj za byle co, czasami możesz obejrzeć czerwoną kartkę. Zarzucenie jakiegoś najdrobniejszego hasła, możesz obejrzeć czerwoną kartkę, bo takie sytuacje zdarzały się na przykład Sergio Canalesowi i Mateu Lahozowi. My tu mówimy teraz o Realu Madryt, ale takie sytuacje zdarzały się też w innych meczach, że naprawdę bardzo niewiele trzeba. Na przykład Sergio Canales wchodzi w dialog z Mateu Lahozem, kończy się czerwoną kartką, a potem Canales, który już nie gra oczywiście w Primera División, mówi, no to ten facet, ten sędzia nas cały czas pyta, cały czas do nas zagaduje, a jeśli my go o coś zapytamy, to od razu pokazuje czerwoną kartkę, więc zmierzam do tego, że z tymi sędziami nie ma sensu rozmawiać. I na tym etapie kariery Jude Bellingham powinien mieć świadomość, że nie ma sensu prowadzić tego typu dialogu. Tamten dialog pomiędzy Anglikiem a arbitrem był bardzo długi. Druga kwestia, czyli kwestia stricte lingwistyczna. To znaczy, dla Munuery Montero, który szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy zna język angielski, może nie być żadnej różnicy, czy Jude Bellingham powiedział fuck off, czy powiedział fuck you. I trzecia kwestia w kontekście Bellinghama, bo to jest sytuacja, słuchajcie, sporna. Czy powinno wyrzucać się piłkarzy właśnie za takie hasło? Czy powinno się? Czy to jest obraźliwe, czy to nie jest obraźliwe? Ale ostatnia kwestia a propos Jude'a Bellinghama. Wiecie, dlaczego moim zdaniem on obejrzał tę czerwoną kartkę? Powiem inaczej. Gdyby identyczne przekleństwo w kierunku sędziego po angielsku rzucił Rodrigo, gdyby był Anglikiem, ja myślę, że nie byłoby czerwonej kartki. Wiecie dlaczego? Dlatego, że przy okazji jednego z ostatnich meczów Realu Madryt mikrofon idealnie wyłapał, jak Jude Bellingham rzuca po prostu te swoje hasła. I po tym meczu również wywiązała się pewna mini dyskusja w Hiszpanii, czy jemu po prostu nie pozwala się na zbyt dużo. Bellingham regularnie jest strasznie wkurzony, miałem użyć innego słowa, ale dostałbym czerwoną kartkę, strasznie wkurzony na arbitrów i rzuca tego typu hasła. I ja bym się nie zdziwił, naprawdę bym się nie zdziwił, gdyby w środowisku sędziowskim Utworzyła się po prostu taka debata, że jemu pozwalacie na dużo, on może sobie wykrzykiwać różne hasła w kierunku arbitra, ktoś pokazuje na nos i ogląda czerwoną kartkę, to trzeba to ukrócić. I padło na Munuera Montero. Więc moim zdaniem, ja nie mówię, że to jest słuszne, ja nie mówię, że to jest słuszne, ale moim zdaniem tutaj Jude Bellingham zapłacił za swoje poprzednie historie tego typu. I po prostu okazał się recydywistą. Moim zdaniem w ten sposób to potraktował Munuera Montero. W kontekście Bellinghama było kilka takich momentów, gdzie widać było po prostu, że on jest sfrustrowany i rzuca różne przekleństwa, różne nieparlamentarne słowa i w Hiszpanii również zwrócono na to uwagę, że on za to powinien zostać wpisany do protokołu, że za to powinny być kartki, to ktoś w końcu ją wyciągnął. Natomiast inna sprawa jest taka, że tak jak przepisy powinny być ujednolicone i powinniśmy na przykład zawsze wiedzieć, kiedy jest zagranie ręką, kiedy jest faul, kiedy nie ma, bo często tak jest, że nie wiemy, albo że na przykład różni sędziowie podchodzą różnie do danej sytuacji, że jakiś sędzia w takiej sytuacji podyktuje rzut karny, a inny nie podyktuje. Tak samo <laughs> wydaje mi się, że sędziowie w Hiszpanii, jeśli już się komunikują, to powinni sobie ujednolicić, co rzeczywiście zasługuje na czerwoną kartkę. Rzucanie jakichś haseł w, w kierunku hiszpańskich sędziów w stylu fuck you, jeżeli ci sami sędziowie za najdrobniejsze gesty potrafią pokazać czerwoną kartkę, też będzie się kończyło czerwoną kartką. I moim zdaniem po prostu tutaj Jude Bellingham, niestety, to jest, to jest na takiej zasadzie, słuchajcie, najpierw pracujesz na nazwisko, potem nazwisko pracuje na ciebie. I to w ten sposób się tutaj zakończyło. Bellingham był skołowany, ponieważ za fuck off w Anglii prawdopodobnie nie dostałby czerwonej kartki, ponieważ sędzia takie hasło, tak jak nasze soczyste kur trzy kropki, słyszy podczas meczu sto tysięcy razy, ale nie w Hiszpanii. Po prostu w Hiszpanii tego nie słyszy, bo w Hiszpanii może nawet nie znać angielskiego. I taka jest ta historia. Ten mecz był prowadzony fatalnie. Ten mecz był naprawdę prowadzony fatalnie, ale ja jestem teraz ciekaw, wiecie, jakiej sytuacji. Na szczęście albo na nieszczęście w lidze hiszpańskiej mamy bardzo niewielu Anglików czy Brytyjczyków ogólnie. Gdyby było ich więcej, gdyby grał na przykład jeszcze Kieran Trippier albo ktokolwiek inny, nie wiem, Scott McKenna w Las Palmas, ja naprawdę jestem ciekaw, czy jeśli dojdzie do jakiejś tego typu sytuacji w meczu Las Palmas i Scott McKenna krzyknie fuck off, czy dostanie czerwoną kartkę. Bo jeśli nie dostanie, a wydarzy się to w meczu Las Palmas z Realem albo z Barceloną, bo inne mecze mam wrażenie, że w Hiszpanii ludzi nie interesują na tyle, żeby generować na ten temat gorące debaty, to jestem po prostu ciekaw, czy będzie czerwona kartka. Jestem niesamowicie tego ciekaw, ponieważ dyktują, inaczej, pokazując czerwoną kartkę w tej sytuacji, Munuera Montero zdecydował się na pewien precedens. To znaczy na sto procent Jude Bellingham będzie bardziej panował nad słowami i na pewno tego typu zwrotu F O już nie rzuci, bo będzie bał się, że osłabi swój zespół, a on wbrew pozorom jest piłkarzem na tyle dojrzałym, żeby zdawać sobie sprawę, że osłabienie swojego zespołu na tle Osasuny po prostu później sprawia, że Real Madryt takiego meczu nie wygrywa i nagle robi się strasznie ciasno, jeśli chodzi o tę walkę o mistrzostwo. Natomiast ja po prostu jestem ciekaw, czy sędziowie będą konsekwentni. Wiecie dlaczego? Bo ja też mam w pamięci Mnóstwo takich sytuacji, w których zwłaszcza Latynosi, zwłaszcza Latynosi rzucali na przykład jakieś bardzo ostre hasła w kierunku sędziego i to było też różnie traktowane. To znaczy, już nie będę tutaj mówił konkretnych przekleństw, ale zdarzały się historie takie na przykład, że ktoś rzucił jakieś bardzo ostre przekleństwo, czerwona kartka, ale ktoś inny rzucił i nie było tej czerwonej kartki. Więc jestem ciekaw, jakie będzie podejście po prostu do sędziów w kolejnych tego typu sytuacjach. Natomiast no, moim zdaniem Bellingham popełnił w tej sytuacji jeden bardzo poważny błąd. To znaczy on po pierwsze powinien wiedzieć, że może znaleźć się na radarze, że może znaleźć się na celowniku tych sędziów, którzy w wielu przypadkach są nieudacznikami, tak jak tutaj Munuera Montero po prostu tego meczu nie udźwignął. Po drugie, powinien mieć świadomość, że to, na co pozwalają ci w Anglii, nie muszą pozwalać ci w Hiszpanii. Po prostu. I takie sytuacje będą zdarzały się, wiecie, sto razy w meczach Realu, w meczach Barcelony. Takich haseł jak to, które rzucił Bellingham, jest po prostu bardzo dużo. Natomiast moim zdaniem on obejrzał tę czerwoną kartkę w jakiejś mierze ze względu na to też, co się działo w poprzednich meczach. Czy to jest sprawiedliwe? Ja nie mówię, że to jest sprawiedliwe, ale uważam, że tym mógł się kierować Munuera Montero. Że gdyby nie ta historia poprzednich tego typu zdarzeń, o których szeroko mówiło się w Hiszpanii, a nie ma co ukrywać, że opinia publiczna w Hiszpanii wpływa na sędziów, to uważam, że tego po prostu by nie było. Natomiast moim zdaniem, jeśli chodzi o wszystkie decyzje Munuery Montero, to wiele innych mnie osobiście i mam wrażenie, że, kibicu, że kibiców i piłkarzy Realu zirytowało też bardziej. To znaczy złe prowadzenie meczu, zła selekcja, kiedy powinna być żółta kartka, kiedy piłkarz po prostu przegina przy tym ostrym kontakcie, kiedy nie przegina. Mam wrażenie, że tam po prostu całkowicie brakowało konsekwencji. Najbardziej uderzające jest to, że mówimy tutaj o jednak arbitrze, który już od dłuższego czasu prowadzi mecze na poziomie Primera División i arbitrze, który swego czasu był też nadzieją hiszpańskiego sędziowania. No to do, dość szybko taką nadzieją przestał być. No i to tyle. Jeśli chodzi o Real Madryt, strasznie zmarnowana szansa, bo końcówka, znaczy końcówka, nawet nie końcówka, druga połowa tego meczu i też pojedyncze sytuacje w pierwszej połowie pokazywały, że jeśli Real wrzuciłby trzeci bieg, nawet czy czwarty, to grając w jedenastu, oni po prostu mogliby rozsmarować tę Osasunę. Osasuna nie była jakoś wybitnie dysponowana w tym meczu. Osasuna potrafi fajnie zbudować kompakcik, ale nie była wybitnie dysponowana, więc ja uważam, że gdyby nie ta czerwona kartka Jude'a Bellinghama, po prostu Real Madryt wygrałby ten mecz dość spokojnie i nie byłoby całej debaty, a tak to za chwilkę rozgorzeje tutaj kolejna debata na temat sędziowania i szczerze mówiąc bardzo dobrze, bardzo dobrze, niech na ten temat dyskutują, niech dyskutują, niech pojawiają się kolejne błędy, niech pojawiają się kolejne źle prowadzone mecze. To być może wreszcie dojdzie właśnie do jakiegoś wstrząsu, bo ja odnoszę takie wrażenie, nagrywając ostatnie odcinki o meczach LALIGA, że co kolejkę jest gadka o sędziach. Ja naprawdę marzę o tym, żeby wreszcie pojawiło się kilka takich kolejek, w których nie będziemy wreszcie dyskutować o arbitrach, tylko po prostu o tym, co działo się podczas meczu. No i tyle. Moim zdaniem Jude Bellingham po prostu popełnił bardzo poważny błąd i szczerze to uważam, że nawet w klubie ktoś powinien mu na to zwrócić uwagę wcześniej, że uważaj, bo oni mogą mieć cię na celowniku. No to Munuera Montero wziął go na celownik i pokazał mu czerwoną kartkę. I przez tę czerwoną kartkę moim zdaniem Real Madryt nie wygrał tego meczu. Tyle. To tyle, jeśli chodzi o mój komentarz. Tak jak mówię, jestem zażenowany sędzią Munuerą Montero, a najbardziej jestem rozczarowany wynikiem Wisły Kraków. Trzymajcie się, hej.